Drodzy, zapraszam Was na kolejny miks zdrapkowy. No dzisiaj przygotowałem taki dosyć spory, duży miks kolorowy za 20, 40, 50, 60, 75 zł. Czyli można taki powiedzieć trochę make-upowski make-up. Michale, serdecznie Cię pozdrawiam. Postawiłem na taki trochę make-upowski, bo u Michała nawet fajnie wychodzą te miksy, takie droższe. Zobaczymy. Jedną za 5 zł mam, ekstra pensja, dawno jej nie drapałem. Za 10 zł no Lewandowski, mój ulubiony. Moja ulubiona zdrapka, kopalnia rubinów, też ją lubię. Zobaczymy bonus 7 jak wyjdzie. No i mam dwie za 20, mega linię, no i milion w kaszu. Zobaczymy co to da taki miks. 75 zł wkładu. Ekstra pensja, szukamy wygrywających liczb. No i przy okazji napisu, dwa razy napisu ekstra pensja, wtedy główną wygrywamy, o ile jeszcze tutaj jest. A szukamy 17, 30, 28 i 35. A mamy 7, warstwa tragiczna, 19. Jakoś wznowienie ma być tej ekstra pensji. Zobaczymy, czy warstwę zmienią. 24, 31, 16, 21, 6, 26 i 32. No niestety zaczynamy od pustaka. Dokładnie kontrolne się zgadzają. A to teraz sobie weźmiemy kopalnię rubinów z numerem 14. Szukamy rubinu i skrzyni. Skrzynia nam mnoży wygraną razy 2. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest bank. Mamy rubin. Fajnie, jest wygrana. Dzwonek. Kolejny rubin, drugi. Wow. Korale. Zegarek. Księżyc. Klucz. Worek. Klucz. Bank. Świnka. Dzwonek. Pierścionek. Monety. Fajnie.
Portfel. Patrzcie, trzeci rubin jest. Wow, moneta, świnka, no i korona. Trzy rubiny na tej zdrapce. Pozdrawiam przy okazji tutaj Kinga i Łukasza z kanału Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz. Dla Was jest niestety uparta ta zdrapka, no ale patrzcie, można trafić jakąś wygraną. Więc serdecznie Was pozdrawiam. Wpadajcie na ich kanał, bardzo fajne małżeństwo, sympatycznie się ich ogląda. <laughs> Co? 30 zł? Ojeju. 10 to mamy 40. 10, 50 zł. Trzeci raz, drugi albo trzeci raz mam 50 zł na tej zdrapce. Numer 14, szczęśliwy. No to fajnie, jakaś duża już część wkładu odzyskana. No to teraz sobie zobaczymy bonus 7, co nam da. Szukamy pliku i siódemki. Tutaj siódemka nam mnoży wygraną razy 2. A mamy arbuz, karta, diamenty, cytryna, wiśnie, zegar, palma, kwiat, rower, korona, perła, ananas, podkowa, gwiazda, plecak, awokado, balsam, kawa, piłka, no i klips. Niestety ta zdrapka jest pusta. No to ostatnia za 10, potem pójdziemy z tymi grubszymi, z numerem 21 Lewandowski. Wygrywających liczb szukamy dodatkowo koszulki, no i gola. Gol nam mnoży wygraną razy 2. A szukamy 26, 36, 21, 29 i 39. A mamy 33, 27, 22, boki 11, 12, 34, 32, 24, 19, 23, 31, no chyba się uparł na mnie Lewandowski, 14, 18, 38, jak na początku fajnie wpadała ta zdrapka, tak teraz nie za bardzo. 37, 25, same boki, 16, 15 i 28, no niestety pusto.
Zobaczymy kontrolne tutaj na wszelki wypadek. Mogłem pominąć, ale nie, niestety jest pusto. No to teraz idziemy z milion w cashu, a na koniec dla relaksu megalinię. Milion w cashu z numerem 13. Wygrywających liczb szukamy, dodatkowo cashu, worka, worek namnoży wygraną razy 2. No i save wygrana razy 5 wtedy do nas należy. A wygrywające liczby 31, 32, 19, 49, 41 i 29. A mamy 43, 42, 22, 16, 17, 48, 21, 59, no to za wysoko, wow, 52, 35, 47, 39, 33, 25, 23, może jakiś symbol specjalny, 14, 45, 24, dajcie jakiś symbol specjalny, 13, 28, 12, 11, 55, 54 i 27. No niestety ta zdrapka pusta. H, te kontrolne. HG, dobra, pusto. Czyżby tylko jedna wygrała, ale porządnie dała. Na końcu mamy mega linię z numerem 8. Zobaczymy, jak się ósemka spisze. Szukamy podkowy kokosa. Jest podkowa. Jest podkowa. Kokos. Podkowa. Oj, tutaj dali kokos z podkową. Jeszcze jeden kokos. I to wszystko. Flaming, motyl. Flaming i motyl. To jest motylek. Motyl i flaming. Fajnie, że są te symbole. Może akurat motyl. Tutaj jeszcze jeden motylek.
Dzwon i arbuz. Jest dzwonek. Łódź, zegar. Jest łódź. O, patrzcie, jak fajnie tutaj. Brakuje tylko naszyjnika żółwia. Łódź i zegar. Dobra. Jest zegar, jest łódka. Łódź, łódź, jeszcze tu zegar. Diament, szminka. Diament i szminka. Dobra. Popcorn, klapki. Popcorn, klapki. O, są tu klapki. Tutaj mamy klapeczki. Tu jest popcornik. I klapki. Tutaj dwa popcorny. Tutaj jeszcze jeden popcorn. I jeszcze jeden. Fajnie. Kolejno kości tęcza. Mamy tęczę. Kolejna tęcza i kolejna. Kolejna. Kolejna kość tęcza. Mamy tęczę. I na dole tęcza. Ok. Korona prezent. Prezent kojarzę, że był. Dokładnie. Korona nie za bardzo. Auto, słońce. Auto kojarzę, słońce też jest. O, tutaj jest autko, tu słońce. I na tyle. Ananas, piłka. Ananas, ananas. Tu jest ananas.
Piłka, piłka, ananas, a nie chciałem winogron zdrapać. Okej, chyba wszystko. Sakwa, naszyjnik. Patrzcie, jest linia, ale fajnie. <laughs> To odcinek nie będzie taki zły. Sakwa, naszyjnik, pięknie. Naszyjnik, naszyjnik. Kłódka, foto. Kłódka, nie wiem, czy też coś nie robiła. Kłódka i foto, albo mi się wydaje. Klapki były. Dokładnie, mamy drugą linię, to mamy plus na odcinku. Kłódka i foto. Pięknie. Gwiazda, moneta. Mamy gwiazdę. Moneta, ta moneta też coś robiła? Chyba nie jednak. Moneta, moneta, dobra. I ostatnie dwa symbole, cytryna oraz liść. Cytrynę kojarzę, liścia w ogóle nie. Gwiazda była, patrzcie, a ja nie podrapałem tutaj jej, nie zdrapałem. Cytryna i liść. Dobra, ale mamy dwie linie. Jeszcze chyba sobie tak na szybko zobaczę. Naszyjnik jest, zegar jest, łódź była, tak. Jedna linia pewna i tutaj jeszcze klapki są. Motylek był, popcorn, popcornik, popcorn, popcorn jest, autko było i kłódka była. Super, dwie linie, czyli mamy plus na odcinku. Nie wierzę. 40 zł, 60 zł, a jeszcze bonus, portfel. Kolejna stówa na odcinku. Wow, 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 wow. Znaczy kolejna stówa w tych liniach. <laughs> Zdrapki były na 75 zł, a ja mam 150, czyli w zasadzie połowa odzyskana. Dokładnie połowa, jak dobrze liczę. 150 zł. Tu mamy 50, a tu stówa. O, nie wierzę, świetny odcinek. Tym razem numerek 8 wziąłem, coś mnie korciło, żeby ósemkę wziąć. Fajnie. Mamy 150 zł, super. Fajnie pomnożone. Będę starał się dalej mnożyć i co? Zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.